Cześć wszystkim, witamy w naszym nowym filmiku Wyzwanie Wielki, Średni i Mały Talerz. Obejrzyjmy razem to mega śmieszne wideo, w którym dzieciaki będą jeść najmniejsze i największe smakołyki. Naprawdę, taka mała butelka. A ja mam średnią. Wow, tak, tak, ja mam ogromną butelkę. Patrzcie, widzicie? Widzimy, widzimy też, jaką malutką butelkę ma Jane. Śmiejcie się, śmiejcie. Jestem pewna, że moja galaretka będzie najsmaczniejsza. Mmm, to jest przepyszne. I super, że galaretka zmienia się w gumę. Mike, teraz ty. Przyjemnością. Otwieramy. A teraz wyciskamy. Mmm, ale dobre. Chcę więcej. Mm. Tak, uwielbiam to. To najpyszniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Mniam, mniam. Wycisnąłem wszystko do ostatniej kropelki. Butelkę można wyrzucić. Hej, odklej się. O! Mike, co ty narobiłeś? Twoja lepka butelka przykleiła się do moich włosów. Co za koszmar, pomóż mi. E, tak, chwilka. Ups, Jane, mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Odkleiłem butelkę, ale razem z nią oderwał się twój warkocz. O, mój warkocz wrócił na miejsce. Super. Mike, gdyby nie twoja lepka butelka, nic by się nie stało. Jesteście tacy zabawni. Uwaga, dmucham balona. O, wyszedł ogromny. Ups, pękł, ale to było śmieszne. Britney, teraz twoja kolej. Dobrze, otwórzmy butelkę, ale nie daję rady wycisnąć galaretki. No co jest? Auć, to boli. Nie jestem dość silna, żeby wycisnąć galaretkę. Ups, przepraszam. Nie sądziłem, że taki z ciebie śmierdziel. O, mam świetny pomysł. Zamówię sobie helikopter. Na pewno będzie w stanie przewrócić moją butelkę. Czekamy. O, już jest. Pilot na miejscu. Co trzeba podnieść? Proszę zrzucić linę, ja obwiążę butelkę. Świetnie. Można podnosić. Tak, faktycznie dali radę. A teraz proszę wlać mi jej zawartość do buzi. Tak, jaka pyszna galaretka. O tak, kochani, to jest niesamowite. Super. Tak, wydaje mi się, że ona zwariowała.
Aha.
Taka mała paczka Pringlesów. Naprawdę.
What?
A ja mam dużo szczęścia. Super. Wow, Britney znowu przebiła wszystkich. Aha, jestem taka szczęśliwa. Mam ogromną porcję. Ale zaczyna Jane. No tak, znowu dostałam najmniejszą paczkę. Ale w środku są przynajmniej czekoladowe Pringlesy. A to lepsze niż nic. Tylko jeden, serio. To za mało. Dobra, spróbujmy tego, co mamy. Mm, było bardzo dobre. Mike, teraz twoja kolej. Okej. Otwieramy, wyjmujemy, oblizujemy. Bardzo smaczne. Pierwszy raz jem takie czekoladowe chipsy, są fantastyczne. Tak, wyglądają apetycznie. Ale Mike skąpiradło się nie podzieli. Sama masz przecież ogromną porcję. Co? Zaraz, moja ręka tknęła w pudełku. Dziewczyny, potrzebuję pomocy. Pomożecie mi? Co powiesz na piłę łańcuchową? Nie? No jak chcesz. To wyciągnij swoją rękę z pudełkiem, to spróbujemy ją wyciągnąć. Ciągnę, aj!
Holy moly!
Ups, y, moi przyjaciele się przewrócili, za to mi została w ręku paczka czekoladowych chipsów. Mmm, no ale pyszne. Moja głowa.
Uh-oh.
Ej, to moja paczka. Jane, dojadłaś wszystkie moje chipsy czekoladowe? Jak mogłaś? Britney, twoja kolej. O tak, zobaczmy. Otwieramy wieczko. Ojej, nie mogę dosięgnąć. Wiem, trzeba przewrócić paczkę do góry nogami. Ale ekstra! Mam całą górę chipsów czekoladowych. Są takie ogromne. Jestem w szoku. Mmm, to jest pyszne. Wspaniałe. Super, że jeszcze mi tyle zostało.
Hmm.
O, mam pomysł. Potrzebuję ogromnej szklanki. Zaraz wam pokażę, co chcę zrobić. Pomysł jest naprawdę genialny. Łamiemy ogromne chipsy na małe kawałki i wrzucamy wszystko do ogromnej szklanki. Trzeba ją całą wypełnić. Tak, świetnie.
What was that?
A teraz najciekawsza część. Trzeba wszystko roztopić. Moi drodzy, odsuńcie się, to będzie niezła zabawa.
Oh my God.
Gotowe. Wow, ale wymyśliłaś. Co nie? A teraz wyciągamy moje okulary słomkę. Nie tylko są naprawdę ładne, ale i bardzo, bardzo wygodne. Z ich pomocą mogę pić. Zaraz sami zobaczycie.
Mmm, yummy.
Mm, to jest pyszne. Wygląda super. Britney, daj spróbować. Nie, nie chcę się dzielić. Ta ogromna szklanka czekolady jest tylko dla mnie. Ale skąpiradło. Ale to nic, mamy z Jane pop-tupsy. Możemy przez nie wypić całą czekoladę. Wow, Mike, to jest takie dobre. Mm, uwielbiam czekoladę. Co? Już się skończyła. Niemożliwe. Skąd się tu wzięły te rurki? Ludzie, jak wam nie wstyd? Ups, dajcie spokój, to w sumie całkiem zabawne. Jaka mała kostka z Maltesers. Fajna. Ura! O, ja mam ogromną kostkę z Maltesers. Patrz na to! O tak, w końcu szczęście się do mnie uśmiechnęło. I gigantyczna kostka z Maltesers jest moja, ale ekstra. Teraz wy macie malutkie smakołyki, frajerzy. A ja się nawet cieszę, że mam taką słodką kostkę. O, ciekawe, co jest w środku. Wow, w środku jest mały żelkowy miś. Ale super, zaraz go zjem. Mmm, przepyszne. Teraz zakładamy czekoladową pokrywkę z powrotem i próbujemy samej czekoladowej kostki. O tak, to najpyszniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłam. Ekstra. Mike, teraz ty. Hurra! Spróbujmy mojej czekoladowej kostki. Wow, w środku są moje ulubione cukierki Skittles. Tak. Możemy odłożyć kostkę na później. Na razie zajmę się Skittlesami. Pomoże mi w tym słomka. To najszybszy sposób na zjedzenie wszystkich cukierków. Mmm, to jest pyszne. A teraz wracamy do kostki z Maltesers. Mam pomysł. Tak, świetnie się rozbiła. Patrzcie na to.
No.
Ej, to moje. Popchnę kulki i wlecą mi prosto do buzi. Mmm, ekstra. Czekoladowe i pyszne. A teraz kolej na Jane. Tak, dokładnie. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku.
No dalej. O tak, udało się. Zdejmujemy pokrywkę, ale ona jest ciężka. Ej, tylko nie jedzcie. To jasne. A my akurat zamierzamy to zrobić. Wow, cała góra pianek. Ale mam szczęście. Mmm, ale pyszności. Uwielbiam pianki. Hej, co wy robicie? Tak, udało się. Ogromne Maltesers są przepyszne.
Mmm, yummy.
Tak, mi też smakują. Sto razy większe i sto razy smaczniejsze. Ej, ludzie! O, ojej, zauważyła nas. Nic nie jedliśmy. Przecież was prosiłam, żebyście nie ruszali. Chociaż wiecie co? Dobra, mam jeszcze całą kostkę smakołyków. Częstujcie się piankami. Dzięki, Jane. Wow, mały cake pops. Fajnie. Jest taki uroczy. A wy co macie? A ja mam średniego cake popsa. Też jest bardzo ładny.
Cool!
Jane, spójrz. Co? Niemożliwe. Możliwe, możliwe. Muszę go spróbować. Nie, Britney zaczyna pierwsza. Z przyjemnością. Zjem go w całości. Mmm, pyszny, ale bardzo, bardzo mały. Kto następny? Pewnie, że ja.
Hey!
Nie, teraz ja. Hmm, weźmy gryza. Mmm, ale dobre. O, jaki ładny w środku.
Ouch!
Auć! Skończyłem. W końcu moja kolej. Mmm, ale super zapach.
What?
Ej, ale nie spodziewałam się, że jest taki ciężki. Przestańcie się ze mnie śmiać.
Hmm.
O, mam pomysł. Mogę go rozpiłować. Ale to też nie jest takie proste. Ale dałam radę. Wow, patrzcie, jak on apetycznie wygląda. Jaki piękny. Mmm, pyszny.
Yummy.
Jane, a możemy spróbować?
Hmm.
Mojego cake popsa? Dobrze, niech będzie. Częstujcie się. Dziękuję bardzo, Jane, jesteś najlepsza. Britney, mamy całą połowę, bierz. Smacznego, przyjaciele. Dzięki za oglądanie. Dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby jako pierwsi oglądać nasze śmieszne filmiki. Cześć, do zobaczenia!